Witam wszystkich w dzisiejszym poradniku. Poznacie, jak grać Faceita. A więc nie przedłużając, odpalcie swoją jakąś przeglądarkę, może to być dowolna, i wpiszcie Faceit. Dobra, jak wpisaliście Faceit, to wejdźcie w faceit.com. Dobra. I tutaj musicie sobie otworzyć w kliencie. Otwórzcie wtedy w kliencie i macie panel logowania. Ja już jestem tutaj zalogowany, ale dobra, jak się zalogowaliście, to następnie, o przepraszam, to następnie wyświetli wam się taki ekran. Taki, dokładnie taki ekran. Ja teraz mam słabego Faceita, bo ja teraz w ogóle nie gram Faceita, nie patrzcie na mojego Faceita. Ale dobra, klikacie później matchmaking, a później możecie jakieś turnieje zagrać, ale najlepiej mieć większego Faceita, tak? I musicie obowiązkowo zainstalować ten uruchom anti-cheat. Anti-cheat. Musicie go najpierw pobrać, a później go uruchomić. Bez tego nie odpalicie. Jak wam się tutaj otworzy, to chwilka, chwilka. Musi się otworzyć i tylko klikacie później graj. Musicie mieć odpalonego CS-a. Przepraszam, co tutaj? No i dobra, jak wam się odpalił anti-cheat, przepraszam, to musicie włączyć CS-a. Właśnie wam się odpali. Czyli jak macie odpalonego CS-a przed Faceitem, to jak odpalicie Faceita, uruchomicie anti-cheata, to następnie wam wyłączy CS-a i włączy, uruchomi ponownie waszego CS-a, żeby zaktualizować twojego CS-a z Faceitem. Możliwe, że zrozumieliście, możliwe, że nie. Jakoś próbuję wam powiedzieć, jak to zrobić, bo nie każdy mówi, jak to zrobić. Dobra, następnie klikacie graj i tutaj czekacie, tak? I nic nie musicie już później robić, samo was wczyta. Musicie tam tylko zaakceptować. Zaakceptować tylko mecz i później już nic nie robicie. Dobra, to by było na tyle. Wpadajcie na mojego Twitcha, nick stejrox, macie w bio. Zapraszam każdego oczywiście. I miłego dnia. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie lajka, napiszcie jakiś komentarz, będzie super. No i miłego dnia. Witam!